Laur najlepszym z najlepszych to dobrze znana mieszkańcom Warmii i Mazur nagroda przyznawana przez marszałka województwa. Otrzymują ją najbardziej wyróżniające się osoby, instytucje lub firmy z województwa warmińsko-mazurskiego.
To jest, można powiedzieć, plebiscyt osobowości indywidualnych, ale również i firm, i instytucji, które osiągają sukces, osiągają sukces w swoim wymiarze zawodowym. Są wyróżnieniem nie tylko w obrębie regionu, ale, ale również w obrębie kraju, czy nawet całego świata.
Już po raz piąty wyróżnienie trafiło do samodzielnego publicznego zespołu gruźlicy i chorób płuc w Olsztynie.
Jest to oczywiście wielka zasługa całego zespołu, całego personelu, bo wszyscy na to ciężko pracujemy. Rok dziewiętnasty to były kolejne sukcesy, to oddanie do użytku ośrodka diagnozowania i leczenia chorób rzadkich. To czołowe miejsce w rankingu Bezpieczny Szpital. To z kolei FADIAM, to jest y, diagnostyczny, specjalistyczny aparat do wykrywania wszystkich, wszelkich alergenów.
Srebrny laur wręczony został podczas uroczystej gali w Filharmonii Warmińsko-Mazurskiej. To tym większe wyróżnienie, że rzadko która instytucja jest nagradzana przez tyle lat.
To tylko świadczy o tym, że na tym wysokim poziomie instytucje, czy tak jak szpital pulmonologiczny, trwa przez wiele lat funkcjonowania. Jak wiemy, szpital pulmonologiczny jest w przededniu uzyskania miana Centrum Pulmonologii w regionie Warmii i Mazur, więc z pewnością ta ciężka praca całego zespołu i dobre efekty są zauważalne i to cieszy, że to jest jednostka samorządu województwa.
Olsztyńska pulmonologia od lat pozyskuje środki unijne i inwestuje w specjalistyczny sprzęt. Już niebawem szpital będzie mógł cieszyć się kolejną sfinalizowaną inwestycją.
Oddamy do użytku kompleksowy ośrodek diagnozowania wszystkich chorób układu oddechowego, czyli oprócz w tej chwili części za-, zachowawczej będzie część zabiegowa z O J O M-em, z blokiem operacyjnym. I to dopiero będzie ogromny sukces, na który czeka całe społeczeństwo.
Będzie to pierwszy taki ośrodek na mapie województwa warmińsko-mazurskiego.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.